Po serpentynach w Izdebkach jeździmy bezpieczniej. To efekt prac związanych z przebudową drogi Brzozów-Wara w miejscowości Izdebki na ponad czterokilometrowym odcinku. Koszt inwestycji wyniósł około cztery miliony złotych, a przedsięwzięcie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach dofinansowane zostało w ramach rządowego programu Polski Ład. Trasę poświęcił ksiądz proboszcz parafii w Izdebkach Marian Bądal.
Prosimy Cię, pobłogosław tę drogę. Spraw, aby odnowiona droga w miejscowości Izdebki, która powstała w wyniku pracy i zaangażowania ludzkiego, dzięki Twojemu błogosławieństwu służyła dobru ludzi, ich pracy i wypoczynkowi.
Patrzę na to dzieło i mam ogromną satysfakcję z tego, że udało się te inwestycje przeprowadzić. Może krótką taką procedurę i historię. Otóż inwestycja ta powstała w ramach programu rządowego Polski Ład, pierwsza edycja. Wówczas można było zgłaszać wnioski według kosztorysów w granicach odpowiedniej kwoty. Myśmy w ramach tego projektu, w ramach tego wniosku złożyliśmy na inwestycje w granicach około dwudziestu milionów złotych, z czego dziewięćdziesiąt procent miało być dofinansowania, może nawet więcej. Dlatego podjęliśmy takie wyzwanie. Oczywiście wtedy to był pierwszy taki rzut inwestycji. Po przetargu w czasie inflacji koszt wykonania tej inwestycji wzrósł o parę milionów. I tak zastanawialiśmy się, czy, czy rzeczywiście dofinansować tą różnicę, bo to już trzeba było ze środków własnych. Ale mając na uwadze, że taki zastrzyk w postaci piętnastu milionów, bo tyle otrzymaliśmy właśnie w ramach tego programu, nie można zmarnować, warto dołożyć wiele, aby właśnie to dzieło powstało. W ramach tego programu i tego Polskiego Ładu, tej pierwszej edycji, myśmy złożyli wniosek na wiele takich odcinków dróg i chodników. To jest jeden z najdłuższych odcinków, bo jest cztery kilometry i jeżeli po przetargu i po wykonaniu koszt tego wynosił o ponad cztery miliony złotych. Więc tu jest ponad cztery kilometry tego odcinka, więc jest to dość duża inwestycja, ale rzeczywiście pięknie zrobiona, pięknie usytuowana, a miejsce to było niebezpieczne ze względu na to, że to są serpentyny dość ostre. I teraz, jeżeli jest to ładnie zabezpieczone, jeżeli są tutaj, widzę, Zabezpieczenia boczne, różnego rodzaju barierki, to to daje bezpieczeństwo na tyle, że korzystający w sposób normalny pasażerowie, myślę, że będą czuli się bezpiecznie i dobrze. Przede wszystkim równa nawierzchnia, równa droga jest też, no tutaj widzę z takim systemem nowoczesnym też i, i, i pobocze, no i oczywiście barierki, które są też ładnie tutaj rozlokowane w tych najbardziej niebezpiecznych miejscach. Inwestycja bardzo udana, bardzo jestem zadowolony, że do tego doszło. No i cóż, i życzę wszystkim podróżującym tą drogą, żeby czuli się dobrze, bezpiecznie i żeby pamiętali, że to jest dzieło, które myśmy prowadzili, ale przy pomocy oczywiście budżetu państwa.
Panie pośle, bardzo ważny odcinek, odcinek serpentyn, czyli dbamy tutaj przede wszystkim o bezpieczeństwo kierowców, ale ta inwestycja właśnie wpisuje się w tą współpracę rządu i samorządu i te nakłady, które naprawdę są jedne chyba z największych w ostatnich latach, jeżeli chodzi o rząd względem samorządów.
No, ten wielki program Polski Ład pozwolił rządowi przeznaczyć ogromne fundusze na budowę dróg, na szkoły, na, na różne obiekty, na wodociągi, na kanalizację. Takie środki, których nie było przez trzydzieści lat, jak, jak wolna Polska działa i funkcjonuje. To jest świadoma decyzja polskiego rządu, naszego ugrupowania Prawa i Sprawiedliwości, żeby wyrównać standard warunków życia na prowincji i w wielkich miastach, w tych najbogatszych regionach. To jest także sposób rozkręcenia polskiej gospodarki po kryzysie pandemicznym. No dzięki temu mamy takie piękne drogi, a tutaj te serpentyny to jest najbardziej malowniczy odcinek dróg w powiecie brzozowskim.
Ponadto w ramach zadania przebudowa dróg powiatowych Brzozów, Wara i Izdebki Obarzym w miejscowościach Brzozów, Przysietnica, Izdebki, Wara i Obarzym dofinansowanego z Polskiego Ładu wybudowano chodniki w Izdebkach w dwóch miejscach plus wykonanie przepustu Przysietnicy Brzozowie, oznakowano też drogi i urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego. Natomiast część chodnika w Brzozowie, fragment przeszło kilometrowy, sfinansowano z budżetu powiatu brzozowskiego oraz gminy Brzozów. No jeszcze powiedzmy o tym wsparciu rządowym właśnie, bo ono jest niezwykle kluczowe, ponieważ takie inwestycje, no sam samorząd, nie tylko brzozowski, ale też wiele innych nie uniosłoby po prostu bez tego wsparcia rządowego.
Oczywiście, w dodatku to jest dofinansowanie dziewięćdziesiąt pięć procent kosztów inwestycji, jeśli chodzi o, o, o drogi. Takie, takie są zasady w Polskim Ładzie.
Tych dróg w ziemi brzozowskiej jest wiele wybudowanych już dzięki temu programowi Polski Ład i jeszcze dalej się budują i mamy nadzieję, że ten program będzie kontynuowany, a warunkiem tego, żeby był kontynuowany, to żeby Prawo i Sprawiedliwość nadal sprawowało władzę w Polsce.